Dzień doberek, dzień doberek. Jestem na nowo. <clears throat> Literatura, czyli zawsze po live'ie tematycznym, potem książki związane z tym tematem. <clears throat> Przepraszam, <clears throat> trochę już się nagadałam. Książki lub fragmenty. Zapomniałam też dodać, dla wszystkich osób, które jeszcze mnie nie znają, nazywam się Dominika Karbowniczek. Prowadzę grupy Pokochaj Zmiany i grupa tak naprawdę powstała, powstała po to, aby pomóc innym osobom tych zmian dokonywać, bo zmiany są rewelacyjne i fajne i jeżeli nic w życiu nie zmieniamy, to nie narzekajmy, że ciągle jest tak samo. A ja tych zmian w życiu dokonałam bardzo dużo w różnych aspektach życiowych, w, na, na różnych płaszczyznach. No i tak się dzielę tą moją wiedzą i doświadczeniem związanymi z tymi zmianami. No już troszkę późno, wybaczcie, takie pauzy mam, ale też dzisiaj też ulotki roznosiłam w związku ze sprzedażą domu, więc po prostu jestem taki fizycznie już taka troszkę zmęczona. Ale bardzo chciałam, żeby nie było aż takiej dużej przerwy w tych live'ach. No i tak ym, skończyłam przed chwilą live y, zmiana partnera y, czy partnerstwa, a teraz troszkę fragmentów. Dobra, jedziemy z tymi książkami. Pierwszy fragment jest z książki, którą już Wam wcześniej pokazywałam, Napoleona Hilla Myśl i bogać się. I to jest taki krótki fragment, ale który też bardzo właśnie mnie tutaj ruszył, jak czytałam książkę. Bo w rozdziale, czekajcie, jaki to jest rozdział, już, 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 dziesiąty rozdział, Tajemnica seksualnej transmutacji. Aha, ogólnie cały rozdział mówi o właśnie takim po seksualności, że to pomaga, o, no to by trzeba było przeczytać sobie cały rozdział. No, o książce już opowiadałam, tak, więc sobie tam wróćcie do innych live'ów, jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, o czym książka cała jest. Czytam fragment związany z partnerem lub partnerstwem. Mm, więc tak, fragment to jest tak. Stare porzekadło mówi, że żona może albo wydźwignąć mężczyznę, albo go złamać. To zdanie bardzo, powiem Wam, mną wstrząsnęło, jak czytałam tą książkę. Ale nie wszyscy wiedzą, co daje kobiecie taką moc. Czy mąż zostanie wydźwignięty czy złamany, zależy od tego, czy żona rozumie uczucia miłości, pożądania i, satys- i fascynacji. Jeśli kobieta pozwoli swojemu mężowi stracić zainteresowanie nią, i zwrócić się ku innym kobietom. Zwykle dzieje się tak z powodu jej ignorancji lub obojętności w kwestii tych trzech uczuć. Zakładamy tu oczywiście, że między mężem a żoną istniała kiedyś prawdziwa miłość. Ta zasada obowiązuje również w przypadku mężczyzny, który pozwala, aby jego żona przestała się nim interesować. Małżonkowie często sprzeczają się o drobiazgi. Jeśli jednak dokładnie przeanalizujemy ten problem, okazuje się, że prawdziwa przyczyna nieporozumień leży w obojętności lub ignorancji w kwestii miłości, fascynacji i pożądania. Co daje kobietom taką moc? Największą siłą motywującą mężczyznę jest pragnienie, aby zadowolić kobietę. Słyszycie? Czy my, czy, czy możemy temu zaprzeczać? Natomiast czy tak, czy tak mężczyzna ma cel zadowolić kobietę. Myśliwy w czasach prehistorycznych wspinał się na szczyty swych możliwości, aby przypodobać się kobiecie. Natura mężczyzny nie zmieniła się wcale w tym względzie. Dzisiejszy myśliwy nie przynosi do domu skór dzikich zwierząt. Jego pragnienie zdobycia względów wybranki przejawia się w zapewnieniu jej pięknych ubrań, samochodów i dobrobytu. Mężczyzna tak samo pragnie zadowolić kobietę, jak przed erą cywilizacji. Zmieniła się jedynie metoda wykorzystana do osiągnięcia tego celu. Mężczyźni, którzy gromadzą wielkie bogactwa, sięgają po władzę i sławę, robią to głównie po to, aby zaspokoić swoje pragnienie zadowolenia kobiety. Usuń kobietę z ich życia, a ogromna fortuna stanie się dla większości mężczyzn całkowicie bezużyteczna. To właśnie pragnienie mężczyzny, aby dogodzić kobiecie, daje jej moc pozwalającą przesądzić o jego przyszłości. Kobieta, która rozumie naturę mężczyzny i taktownie zaspokaja jego potrzeby, nie powinna obawiać się konkurencji ze strony innych kobiet. Mężczyźni mogą być gigantami o niezłomnej sile woli, kiedy mają do czynienia z innymi mężczyznami, ale łatwo dają się prowadzić swojej wybrance. Większość mężczyzn nie przyzna się oczywiście, że łatwo poddaje się wpływowi kobiety, którą darzy względami, ponieważ w naturze samca leży chęć bycia uznawanym za silniejszą płeć. Natomiast inteligentna kobieta dostrzega tę męską cechę i nie robi z tego problemu. Niektórzy mężczyźni zdają sobie sprawę, że poddają się wpływowi swojej wybranki, żony, ukochanej, matki czy siostry, ale taktownie powstrzymują się od buntu, ponieważ są wystarczająco inteligentni, aby wiedzieć, iż żaden mężczyzna nie może czuć się szczęśliwy ani spełniony bez modyfikującego wpływu odpowiedniej kobiety. Mężczyzna, który nie dostrzega tego istotnego faktu, pozbawia się siły zdolnej, pozbawia się siły zdolnej w większym stopniu pomóc mu w odniesieniu sukcesu niż wszystkie pozostałe siły łącznie. Czyli Napoleon Hill pisze o tym, że to my, kobiety, tak naprawdę mamy wpływ na to, czy wy, wydźwigniemy do góry mężczyznę, czy go złamiemy i pociągniemy, spowodujemy, że spadnie w dół. A o tym, jak to robimy, to już opowiadałam w tym live'ie poprzednim.
Jeszcze książka też, o której niedawno mówiłam, Pełna moc życia Jacka Walkiewicza. I on też ma cały rozdział Pełna moc bliskości. I też Wam przeczytam, bo to jest bardzo ciekawe. Fragment wiążący się, fragmenty związane tutaj z tym naszym live'em. Tak to już jest w życiu, że pewne zjawiska chodzą parami. Mówi się potocznie, że nieszczęścia chodzą parami. Nie wiem, czy tak jest, ale na pewno nierozłączne są miłość i bliskość. Bez miłości nie ma bliskości i bez bliskości nie ma miłości. Jak dwie połówki orzeszka lub jak suwaczek, w którym dwie części idealnie ze sobą współgrają. Gdybym miał powiedzieć, na co ludzie najbardziej chorują, to właśnie wymieniłbym brak bliskości i brak miłości. Ciała nie da się oszukać. Ono zna odpowiedź na pytanie, czy dobrze mi z moim partnerem. Jeśli niedobrze, to ciało się buntuje, drętwieje, zamiera w bezruchu, robi się sztywne. Nie wiem, co umiera wcześniej, czy bliskość, czy miłość. Może dzieje się to w jednym momencie, a może brak jednego wpływa na brak drugiego. Nauczcie się dawać zgodnie z powiedzeniem, jeśli czegoś nie dostajesz, spróbuj to dać. Tutaj też powiem szczerze, że to też zmieniłam, że to, czego mi najbardziej brakowało, a najbardziej brakowało mi w pewnym momencie przytulania i bliskości i takiego dotyku, to no miałam taki najpierw moment, że najpierw się nakręcałam, wiecie, że tak, no już w ogóle mnie nie przytuli, nie dotknie, nie, nie, nie mizia i tak dalej i siedzimy sobie osobno. Brakowało mi tego, ale nie wprost oczywiście też nie mówiłam o tym, że tego potrzebuję, bo facet ma się domyślić, nie? Tak kiedyś myślałam. A potem zaczęłam, to nawet nie wiedziałam, że w tej książce takie zdanie wyczytam później. Później zaczęłam właśnie działać według tej zasady. To, czego potrzebuję więcej, zaczęłam najpierw dawać. I to otworzyło drugą stronę. Bardzo ładnie na to, że teraz oboje bardzo, bardzo dużo tego, tej bliskości doznajemy. Dając szczodrze, doświadczysz, doświadczysz w którymś momencie, że to coś zaczyna wracać. Szczodrość to słowo rzadko używane. Oznacza pewną obfitość darów, jakie mamy do zaoferowania innym. Wśród tych darów są dar miłości i dar bliskości. W tych dwóch darach przejawia się smak codziennych relacji z innymi ludźmi. Smak rozmowy, uścisków, smak przybijanych piątek i żółwików. Smak wielogodzinnych rozmów i tych momentów, podczas których zapada cisza. Ta cisza nigdy nie jest ciężarem, jeśli towarzyszy jej bliskość, jeśli zapada pomiędzy kochającymi się ludźmi, pomiędzy przyjaciółmi.
Niektórzy, niektórzy mówią, że tylko w obecności osób, które kochamy, można tak naturalnie i szczerze pomilczeć. Bez pobycia blisko siebie, swoich myśli, emocji, uczuć nie można zbliżyć się do tej siedzącej obok osoby. Czyli znowuż, patrzcie, szacunek do siebie, miłość do siebie. Dlatego zamiast oczekiwać bliskości, najpierw warto nauczyć się odkrywać ją w sobie. Tym, którzy są przed, przesyceni współczesnym językiem, powiedziałbym, aby nauczyli się zarządzać swoją bliskością. A co to znaczy być blisko siebie samego? To zależy w jakim wymiarze, czy fizycznym, czy duchowym, czy umysłowym. Najlepiej, jak one wszystkie stapiają się w pewną jedność. Wtedy bliskość własna oznacza dobrze się ze sobą czuć. Doświadczałem tego już od dzieciństwa. Dobrze się czułem w swoim towarzystwie. Może dlatego, że wiele godzin spędzałem sam, a może dlatego, że taką mam naturę. No. Więc o tym pisze Jacek Walkiewicz, że najpierw trzeba właśnie tą bliskość i miłość do siebie też yy, posiadać, aby potem otrzymać jej więcej od innych osób. No i to jest prawda. Też się z tym zgadzam. No, a teraz ostatnia część, która tutaj w tym temacie się pięknie e, komponuje. Jedna ze wspanialszych książek. Mm, Jestem szczęśliwym singlem. Beata Pawlikowska. No, bardzo fajna książka, nie tylko dla singli, bo właśnie Beatka tutaj nie opowiada o byciu singlem jako, że nie mam partnera, tylko o byciu takim stuprocentowym singlem dla samego siebie. Wtedy każde partnerstwo jest wspaniałe i udane. O miłości książka jest, o związkach i szczęściu. Czy istnieje szczęśliwa miłość? Na czym polega emocjonalne uzależnienie? Jak je rozpoznać i jak się od niego uwolnić? Skąd się biorą toksyczne związki? Jak spotkać idealnego partnera? Jak poradzić sobie po trudnym rozstaniu? Jak naprawić relacje z trudnym mężem lub wymagającą żoną? Jak stworzyć dobry, szczęśliwy związek i jak nie stracić siebie i pozostać sobą. No i tutaj, tu, o Jezu, tu bym mogła, wiecie, fragmentów czytać następne dwie godziny, ale wybrałam y, kilka takich podstawowych. Jeden, jeden, jeden rozdział mówi o tym, bo ogólnie tutaj Beatka pisze o, e, w spisie treści mamy mm, więzieniu myśli, być z kimś, mm, mapa życia, dwa doświadczenia, druga ja, odchodzę, e, suknia ślubna, trzy najważniejsze rzeczy, mm, ty ze sobą, po raz pierwszy w życiu. Takie ciekawe te tytuły są. Miłość a uzależnienie, jeśli on będzie chciał odejść, jak zmienić drugiego człowieka i tak dalej, i tak dalej. Dużo tutaj opisuję mm, mm, Beata ze swoich własnych doświadczeń życiowych. I teraz tak wybrałam takie trzy czy cztery fragmenty. Pierwszy to jest warunek szczęścia. I Beata pisze tak. Kiedy zobaczyłaś tytuł tej książki, co sobie pomyślałaś? Że to będzie opowieść o życiu w pojedynkę, prawda? Hm. Ale przecież ja jestem teraz w związku, a jednak wciąż jak najbardziej jestem szczęśliwym singlem. Bo bycie szczęśliwym singlem oznacza emocjonalną samodzielność. Ja opiekuję się moim życiem i moją duszą. Ja dostarczam sobie poczucia bezpieczeństwa, bezwarunkowej akceptacji i miłości. Ja świadomie dbam o to, żeby być zdrowa i silna. Ja troszczę się o to, żeby mieć marzenia i je spełniać. Ja codziennie poświęcam czas na rozmowę z samą sobą. Ja znam moje pragnienia i potrzeby i staram się, żeby zostały zaspokojone. A ponad wszystko ja dbam o to, żeby utrzymać w sobie stan wewnętrznej równowagi, patrzeć pozytywnie na świat, świat, na siebie, świat i innych ludzi i cieszyć się z tego, co mam. Jestem świadomie odpowiedzialna za moje szczęście. Nie przerzucam, pisze Beata, tej odpowiedzialności na mojego partnera i nie oczekuję, że będzie umiał mnie uszczęśliwić. To wcale nie jest zadanie dla niego, a ja wcale nie chcę uzależniać mojego samopoczucia od tego, co mówi albo robi drugi człowiek. Wspaniałe, prawda? Ja dbam o to, żeby być szczęśliwym i spełnionym człowiekiem. Niezależnie od tego, czy jestem w związku z kimś, czy z samą sobą. I do tego właśnie chcę Cię namówić. Jesteś w takim momencie swojego życia, do którego przyprowadziły Cię wszystkie zdarzenia i decyzje z przeszłości. Mimo że Cię nie znam i nic nie wiem o Twoim życiu, założę się, że jesteś w stanie wskazać kilka wspaniałych rzeczy, które masz i z których jesteś dumna. Być może jednocześnie trochę za bardzo koncentrujesz się na tym, co Ci przeszkadza i co przesłania Ci te wszystkie dobrości, które życie Ci przyniosło. To właśnie dlatego, że przyzwyczaiłaś się do myślenia, że ktoś inny powinien dostarczyć Ci powody do radości i szczęścia. Na przykład pewnie oczekujesz, że ktoś powinien pamiętać o Twoich urodzinach i złożyć Ci życzenia. Albo ktoś powinien interesować się Twoim samopoczuciem. Albo że ktoś powinien podziękować Ci za prezent, jaki mu dałaś. Jeśli myślisz, że ktoś coś powinien, to stajesz się więźniem. I to więźniem pod, podwójnie spętanym. Po pierwsze, jesteś więźniem swoich oczekiwań, ponieważ oczekujesz, że ktoś powinien coś zrobić. Po drugie, jesteś więźniem tego, co zrobią albo czego nie zrobią inni ludzie. Bo jeżeli oczekujesz, że ktoś wyrazi wdzięczność za to, co dla niego zrobiłaś, to jeśli on tego nie zrobi, to będziesz miała zepsuty dzień, prawda? Jesteś więc więźniem swoich oczekiwań, a potem więźniem zachowania innych ludzi, ponieważ to oni ostatecznie nadają ton twojemu życiu i mają wpływ na to, jak się czujesz, czy jesteś szczęśliwa, czy rozczarowana i urażona.
W pewien sposób podświadomie, wytłuszczonym drukiem tutaj pisze Beata, wykluczyłaś siebie z kręgu osób, które tworzą Twoje życie i podświadomie przerzuciłaś to zadanie na innych ludzi. Na męża, na rodziców, na dzieci, na siostrę albo brata, na przyjaciół. Ty starasz się ze wszystkich sił zaspokoić ich potrzeby, pamiętać o wszystkich rocznicach i dbać o to, żeby było im dobrze, ale w zamian, podświadomie oczywiście, oczekujesz, że oni zrobią to samo dla ciebie. Ja, jako szczęśliwy singiel, widzę to inaczej. W miarę moich możliwości staram się dbać o to, żeby zaspokoić potrzeby innych osób, ale jednocześnie z taką samą uwagą dbam o moje potrzeby i nie oczekuję, że ktoś zrobi to za mnie. Na przykład pamiętam o urodzinach mojego brata, dzwonię do niego i składam mu życzenia, ale nie oczekuję, że on będzie pamiętał o moich i wcale nie jest mi przykro, kiedy nie zadzwoni, bo ja koncentruję się na tym, żeby być dobrym człowiekiem, a nie na tym, żeby zmuszać do tego innych ludzi. Z tej samej radości daję mu prawo do tego, żeby zajmował się sprawami, które dla niego są ważniejsze i nie mam nic przeciwko temu, że moje urodziny nie znajdują się na liście spraw dla niego ważnych. Po prostu nie jest mi z tego powodu przykro. Ja mam swoje ważne sprawy, a on ma swoje inne ważne sprawy. To jest jeden fragmencik, piękny, wspaniały, mówiący tak dużo o tym, że właśnie no, naprawdę potrzeba najpierw tej miłości, szacunku do siebie. I wtedy nikt z zewnątrz nie jest w stanie nas ani skrzywdzić, ani nie będziemy oczekiwać jakichś działań w naszym kierunku. Taki tutaj podsumowanie wytłuszczone mam od Beaty. To jest pierwszy krok. Dostrzec samego siebie jako odrębną, w pełni wartościową osobę, która jest tak samo ważna jak inni ludzie. Chcieć spędzić ze sobą świadomie przynajmniej dziesięć minut każdego dnia. Dać sobie przyjaźń i miłość i codziennie o tym sobie przypominać. To jest ten pierwszy krok, żeby samemu siebie mm, zaakceptować i być szczęśliwym ze sobą. Głodne serce, jeszcze taki fragment mam tu zaznaczony. Proste rozwiązania są zwykle dużo trudniejsze niż wielkie akcje, które przewracają życie do góry nogami. Byłoby Ci pewnie łatwiej, gdybym powiedziała, że jeśli czujesz się nieszczęśliwa w związku, to najlepiej weź kilof, rozbij wszystko w proch i zacznij od nowa. Wtedy mogłabyś powiedzieć, no coś ty, przecież ja nie mogę tak jednym ruchem przekreślić tylu lat małżeństwa, wspólnych kredytów, znajomych i wspomnień. I poczułabyś się usprawiedliwiona, że jesteś zmuszona zostać w tym samym życiowym miejscu, mimo że czujesz się nieszczęśliwa, zniewolona, sponiewierana i samotna. Dodałabyś pewnie też zaraz, że nie możesz się wyprowadzić, bo nie masz dokąd, że nie stać się na wynajęcie dodatkowego mieszkania, że to wszystko jest bardzo skomplikowane i przerasta twoje skromne siły.
Powiem Ci, że tak Tobą kieruje Twój dotychczasowy sposób myślenia, który zawsze każe Ci uzależniać swoje szczęście i samopoczucie od innych ludzi i nie dopuszcza do siebie myśli, że jesteś w stanie doskonale zadbać o siebie sama. Tyle, że ja wcale nie namawiam Cię do rozstania, rozwodu i zburzenia całego dotychczasowego życia. Wprost przeciwnie. Namawiam Cię do czegoś dużo prostszego i łatwiejszego, co w gruncie rzeczy może okazać się dla Ciebie dużo trudniejsze. Trudniejsze dlatego, że zależy wyłącznie od Ciebie. A Ty ze sobą dotychczas nie miałaś najlepszej współpracy, prawda? Tak tutaj pisze Beata. I bardzo fajny jeszcze jeden rozdział. Oczekiwania. Już też to było właśnie w dwóch poprzednich książkach, jak, czego oczekujemy. Ale Beata tutaj to pod, mm, podsumowała rewelacyjnie. Ja Wam przeczytam cały ten rozdział, bo on jest genialny. Chyba cały. Zobaczymy, dokąd tam przeczytam. Eee, ale jest po prostu trafieniem w sedno, jeżeli chodzi o relacje takie damsko-męskie. Oczekiwania. To gigantyczny, niewidzialny bagaż, z którym wkraczasz do związku. Jest tak wielki, że obciąża zarówno ciebie, jak i drugą osobę. I tak ciężki, że oboje ledwie jesteście w stanie go udźwignąć. Powiesz, że nie masz wcale takich dużych oczekiwań? Że wystarczy ci, żeby on cię kochał i był wierny? Naprawdę? A ja myślę, że nawet nie zdajesz sobie w pełni sprawy ze wszystkiego, czego w rzeczywistości oczekujesz od drugiego człowieka w związku. To dzieje się podświadomie. Tak jak wyjaśniłam wcześniej, jesteśmy w pewien sposób przyuczani do tego, żeby uzależniać swoje szczęście, swoje samopoczucie i swoją przyszłość od tego, co robi i mówi drugi człowiek. Zobacz, kiedy spotykasz kogoś i zakochujesz się, pozornie nie masz żadnych oczekiwań. Gdyby on cię zapytał, czego chcesz, powiedziałabyś pewnie, chcę tylko być z tobą szczęśliwa. Ale gdybyśmy mogli zajrzeć do twojego umysłu, to najprawdopodobniej znaleźlibyśmy tam tysiąc różnych drobnych i większych oczekiwań, z których sama w pełni nie zdajesz sobie sprawy. Na przykład zapewne przyjmujesz podświadomie założenie, że w różnych sytuacjach on będzie reagował podobnie jak ty, więc nie musisz formułować specjalnego oczekiwania, że on będzie potrafił zachować się przy, przy stole w taki sposób, jak ty uważasz za wskazany i właściwy, prawda? Kiedy chłopak zapyta cię, czego pragniesz, to nie powiesz mu przecież, pragnę, żebyś umiał jeść z zamkniętymi ustami, bez mlaskania i bez siorbania zupy. Nie powiesz mu tego, bo nawet nie wiesz, że tego pragniesz i że nieświadomie zakładasz, że on właśnie tak będzie się zachowywał. To przychodzi w związku dopiero po pewnym czasie. Poznajesz go lepiej i wtedy dopiero odkrywasz, jaki jest w różnych codziennych sytuacjach. Czy krzyczy na psa i łatwo traci cierpliwość, czy łapczywie wypija kieliszek wina, żeby szybciej poczuć jego działanie, czy chętnie sam płaci za zakupy, czy raczej woli zaczekać, aż ty sięgniesz po portfel, czy znika na całe dnie bez śladu życia, czy pamięta o twoich urodzinach i tak dalej.
Tego będziesz się dowiadywać stopniowo, im dłużej będziecie razem. Ale sama przyznaj, przecież ty masz oczekiwania. I teraz słuchajcie. Wypisała tutaj Beata listę oczekiwań takich podświadomych naszych kobiet. Widzę, że tu same kobietki na razie siedzą, więc zrozumiecie <laughs> pewnie, o czym czytam. Oczekujesz, że on będzie cię kochał, będzie pamiętał o twoich urodzinach, będzie chciał słuchać tego, co masz mu do powiedzenia, będzie sprzątał po sobie w kuchni, będzie chciał spędzać z tobą wolny czas, będzie widział, że zostawia brudne ślady, kiedy wchodzi w butach do salonu, będzie mówił, że ciebie kocha, będzie ci wierny, będzie mówił prawdę, będzie miał pracę, będzie dzielił się z tobą pieniędzmi, będzie ciekawy twoich planów i projektów, będzie chciał robić coś wspólnie z tobą, będzie chciał wyjechać z tobą na wakacje, nie opuści cię, da ci poczucie bezpieczeństwa, będzie dbał o ciebie, będzie chwali, chwalił twoje stroje, będzie potrzebował twojego towarzystwa, będzie lubił to samo co ty, będą mu smakowały twoje ulubione słodycze, będzie się śmiał z tych samych dowcipów. Będzie miał poczucie humoru, będzie miły dla twoich rodziców, będzie cierpliwy dla twojego kota albo psa, będzie pamiętał, jaki lubisz deser, będzie nosił ubranie, które ci się podoba, będzie chciał być twoim przyjacielem, będziesz mogła mu się zwierzyć, będzie chciał ci pomóc, będzie robił za ciebie różne rzeczy, będzie wolał spędzać czas z tobą niż sam, będzie wolał pójść z tobą na spacer zamiast oglądać czwarty mecz, będzie słuchał co do... <laughs> Wiecie, co dużo tego tu jest, jeszcze chyba ze trzy strony. Na końcu piszę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ta lista nie ma końca. To wszystko są podświadome oczekiwania, z którymi wkraczasz w każdy nowy związek. Czy wiesz, co się dzieje potem? Oczekiwania zostają skonfrontowane z rzeczywistością. Pojawia się rozczarowanie, zaskoczenie, gniew, niechęć, sprzeciw, opór, lęk, przygnębienie, depresja, smutek, samotność, wycofanie, wyobcowanie, nienawiść. Kiedy wchodzisz w nowy związek z rozmaitymi, także nieuświadomionymi oczekiwaniami, twoja relacja z drugim człowiekiem koncentruje się głównie na porównaniu go z tym, czego się spodziewałaś, na osądzaniu jego zachowania, a potem najprawdopodobniej na próbach nauczenia go właściwego zachowania. Właściwego, ale z twojego punktu widzenia, zgodnego z twoim światopoglądem i wychowaniem. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakie zrozumiałam na temat miłości i związków między ludźmi. Kiedy wchodzisz w związek z oczekiwaniami, to będzie roz-, będziesz rozczarowana tym, że on zachowuje się inaczej, inaczej niż ty oczekujesz, inaczej niż uważasz za wskazane. Najpierw jesteś zaskoczona, potem pojawia się zniecierpliwienie, złość i niechęć. Ale tak naprawdę to, co cię boli, to wcale nie to, co on robi, tylko to, że ty oczekiwałaś czegoś innego. <clears throat> Prawda? Pyta Beata. Gdybyś tak samo jak on lubiła wcho- wchodzić w zabłoconych butach na biały dywan w salonie, to wcale nie przeszkadzałoby ci to, że on to robi.
Gdybyś tak samo jak on lubiła grać w okrutne wojenne gry, to wcale nie miałabyś nic przeciwko temu, że on spędza całą noc na strzelaniu, strzelaniu bombami do potworów w komputerze. Gdyby tobie tak samo jak jemu nie zależało na własnym zdrowiu, to nie uważałabyś za dziwne ani naganne, że on na śniadanie chrupie chipsy, zamiast obiadu zjada batona czekoladowego, a potem skarży się na to, że nie ma siły i boli go brzuch. Gdybyś myślała i czuła tak samo jak on, nie przeszkadzałoby ci to, co on robi i mówi. Problem pojawia się wtedy, kiedy ty myślisz i czujesz inaczej, a podświadomie oczekujesz, że on będzie podobny do ciebie. Co wtedy robisz? Próbujesz go nauczyć lepszych nawyków, prawda? No, ja, dosłownie tak u mnie było. Zgadzam się z tym. Próbujesz go zmienić, bo taki jak jest teraz nie odpowiada twoim przyzwyczajeniom i oczekiwaniom. Chcesz go nauczyć porannego biegania, jedzenia sałatek, wycierania nosa w chusteczkę, chodzenia w kapciach, pamiętania o rocznicy ślubu, samodzielności, odwagi, dbania o zęby, spuszczania wody, opuszczania deski, zakręcania tubki z pastą, bycia miłym dla listonosza, szacunku dla władzy albo autorytetów, mówienia komplementów, wierności, szacunku dla pieniędzy, życzliwego podejścia do zwierząt, pamiętania o tym, żeby wysłać do ciebie es em es, kiedy przyjedziesz, przyjedzie na miejsce, zachowania spokoju, kiedy stoi w korku, umiaru, kiedy pije alkohol, <laughs> zrozumienia twoich emocji, właściwego sposobu pocieszania cię, kiedy jesteś smutna, pomocy w obowiązkach domowych, dawania ci właściwych prezentów, właściwego zachowania w pracy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, ile z tych punktów bym mogła tutaj sobie przypisać? Dużo. To, co próbowałam zmienić. Inaczej mówiąc, chcesz zrobić z niego kogoś, kim on nie jest. Chcesz go naprawić, chcesz, żeby był taki, jak tobie jest wygodnie, chcesz, żeby był taki jak ty. Powiesz, że to nic złego, że ludzie wzajemnie uczą się od siebie różnych umiejętności, że dostosowują się do siebie nawzajem i tworzą rozwiązania kompromisowe? Teoretycznie masz rację, ale zobacz, jak to wygląda w praktyce. Przywiązujesz się podświadomie do pewnego rozwiązania, które uważasz za właściwe. Drugiego człowieka traktujesz podświadomie jak kogoś, kto nie jest w pełni dojrzałym i kompletnym dorosłym, z którym tworzysz partnerski związek. Traktujesz go jak kogoś, kogo trzeba dostosować do Twoich oczekiwań, nauczyć go potrzebnych umiejętności, wychować jak uczniaka, który jest ładny i miły, ale niesforny i pełen złych nawyków, które trzeba z niego wykorzenić. To oznacza, że koncentrujesz swoją uwagę na tym, co on robi, dokąd idzie, jak reaguje, co mówi i z kim rozmawia. Przez cały czas automatycznie osądzasz jego zachowanie, oceniasz, czy ono jest dobre i poprawne, czy złe i niewłaściwe. Stajesz się niewolnikiem, stajesz się niewolnikiem swoich własnych oczekiwań. Stajesz się niewolnikiem swoich własnych emocji związanych z tymi oczekiwaniami.
Zobacz, ile czasu poświęcasz na rozmyślanie o tym, co on zrobił, dlaczego on to zrobił, albo jak on mógł tego nie zrobić i jak bardzo oraz na ile sposobów to Ciebie krzywdzi. Stajesz się niewolnikiem własnych emocji, stajesz się niewolnikiem poczucia, że jesteś ofiarą związku, który nie spełnia Twoich oczekiwań. Stajesz się niewolnikiem tego, co on robi, myśli i mówi i od tego zależy Twoje samopoczucie. Widzisz to? Stajesz się ofiarą swoich własnych oczekiwań. Książka genialna. Naprawdę Beata, jak ją pisała, to już też dużo w życiu przeszła. Naprawdę no, miała tu o czym pisać i ta wiedza jest taka, widać, że życiowa. Warto przeczytać. Nawet jak nie ma się mm, żadnych tam problemów partnerskich, związkowych, to mimo wszystko warto tą książkę sobie przeczytać i parę rzeczy też jeszcze uzmysłowić. Tyle z literatury. Życzę miłego weekendu, życzę zmian w relacjach naszych małżeńsko-partnerskich i dużo, dużo szczęścia i takiej radości z bycia samą ze sobą. Panowie, oczywiście Wam też polecam tą książkę mimo wszystko. Możecie zrozum- może zrozumiecie jakieś mechanizmy, które w naszej głowie się tworzą i być może też naprawicie jakieś tam relacje, wiedząc, jakie my, w jaki sposób my myślimy i co tam u nas w głowie siedzi. Pozdrawiam Was wszystkich. Do następnego razu. Pa, pa!